Witam Państwa, zapraszam na komentarz, który tradycyjnie rozpocznę od WIG-20 w skali dziennej. Warto na pewno odnieść się jeszcze do wczorajszej sesji i tego wzrostu presji podażowej w przedziale 2560-2580. Jak wiadomo, to jest w moim odczuciu dość istotny w tej chwili, nawet z takiego średnioterminowego punktu widzenia, obszar cenowy, więc w sumie reakcja podaży nie powinna, tak wyrazista reakcja podaży nie powinna dziwić, ale jak na razie obiektywnie oceniając działania podejmowane przez podaż, no trudno mówić o zmianie wizerunku technicznego zarówno w ujęciu średnioterminowym, jak i krótkoterminowym. Proszę zwrócić uwagę, że nawet nie doszło w tej chwili do zanegowania zniesienia 14,6 całego impulsu popytowego, a w moim odczuciu dopiero przełamanie wsparcia 2487,92 wskazywałoby, że podaż zaczyna przejmować inicjatywę na rynku. W tej chwili zatem no, pewnym zagrożeniem jest na pewno ten węzeł 2560-80. Nadal obserwowałbym tutaj uważnie, w jaki sposób rynek będzie się zachowywał. Natomiast gdyby udało się sforsować tę przeszkodę, no, byłaby to zapowiedź kontynuacji ruchu z możliwością przetestowania pułapu cenowego wytyczonego już na bazie tego średnioterminowego styczniowego szczytu. Jak to wygląda teraz w przypadku kontraktów? Tutaj na pewno warto przypomnieć o zniesieniu 88,6 całego impulsu podażowego, czyli poziom 2578. Natomiast pozytywnie trzeba odnieść się do tej wyrazistej reakcji popytu w przedziale 2517-2523. Jak widać, są teraz podejmowane działania zmierzające do zanegowania całego impulsu podażowego. Niepokojący sygnał tak naprawdę, jeśli chodzi o kontrakty, to dopiero zanegowanie strefy 2486,92 wraz z tą przebiegającą tutaj zieloną median line i na ten przedział głównie zwracałbym w tej chwili uwagę, jeśli chodzi o wsparcie. Indeks DAX. Wczoraj doszło do naruszenia ważnego oporu 8890, 8920 i pierwszy niepokojący sygnał potwierdzający, że być może ukształtował się tutaj jakiś istotny lokalny punkt zwrotny, to zanegowanie strefy wsparcia 8670, 8720. Bardzo podobnie wygląda S&P. Również znaleźliśmy się wczoraj ponad przedziałem oporu 1745-48. Ta strefa z powodzeniem może teraz funkcjonować jako lokalna zapora popytowa. Często takie sytuacje zdarzają się na rynku. Jeśli powrócilibyśmy poniżej tego przedziału, byłby to jakiś sygnał taki ostrzegawczy, wskazujący, że być może impet tego ruchu wyczerpuje się, ale dopiero zanegowanie strefy 1712-16 to jakby potwierdzenie tego, na razie czysto hipotetycznego wskazania związanego z możliwością powrotu indeksu poniżej węzła 45-48. W tej chwili popyt cały czas tutaj ma przewagę, kontroluje sytuację za oceanem, a niepokojący sygnał to przełamanie 1712-1716. Dziękuję bardzo.